Ja może zacznę nietypowo, bo od podziękowań. Ministerstwo Infrastruktury z porozumieniem z P K P Intercity umożliwiło podróżnym, którzy uciekają z Ukrainy, podróżowanie także pociągami kategorii ekspres w kierunku Niemiec. Nastąpiło to w wyniku zmiany kategorii tych pociągów na kategorię I C. My interweniowaliśmy z posłem Krzysztofem Śmiszkiem w zeszłym tygodniu. Cieszę się, że zostało to zrobione. Dzięki temu z pewnością czas oczekiwania na dworcu, na dworcach na pociąg się zmniejsza. Ja tutaj tylko drobna uwaga, panie ministrze. Proszę zastanowić się, by zmienić kategorię pociągów ekspres na I C też w kierunku do Czech i do Austrii, bo też te kierunki wybierają pasażerowie, którzy tam chcą się przemieścić, którzy uciekają przed wojną. Natomiast w kontekście transportu osób z Ukrainy kilka kwestii. Przede wszystkim, jak wygląda koordynacja transportów kolejowych w głąb kraju, jak wygląda to zwłaszcza przy tych pociągach, którymi jadą różne osoby. To nie jest jakaś zorganizowana, jednorodna grupa typu prze, przewóz na przykład dzieci z domu dziecka czy z jakiejś jednej placówki. Wydaje mi się, że tutaj, tutaj jest z tym problem, czy te osoby wiedzą, gdzie mają pójść, jak dojadą do stacji końcowej, czy mają transport na miejsca noclegowe, czy to jest skoordynowane. Wydaje mi się, że to bardzo ważna sprawa. I też jedna kwestia, trzeba zacząć te transporty kolejowe z Przemyśla kierować na zachód Polski, w stronę Wrocławia, w stronę Niemiec, a nie na północ do Warszawy. Tutaj w Warszawie mamy duży kłopot. Sytuacja też na polskich dworcach zaczyna być alarmująca, dobiegają takie sygnały z wielu polskich miast. Tutaj z pewnością trzeba to uporządkować w porozumieniu z władzami wojewódzkimi i miejskimi, także w porozumieniu ze spółką P K P S A. Dziękuję.